Na program zapraszają hostersi, czołowy dostawca specjalizowanego hostingu w Polsce.
Przyjrzeliśmy się cechom zewnętrznym Sony Xperia Z2 i HTC One M8. Dzisiaj sprawdzimy je w boju. Przetestujemy wydajność i potencjał multimedialny oraz postaramy się wybrać zwycięzcę pojedynku. Zacznijmy od wydajności. Obydwa modele dysponują podobnym układem Qualcomma, którego moc pozwala na absolutnie każde działanie bez cienia spowolnień i lagów. Choć Sony dysponuje większą ilością pamięci RAM, nie widać tego w codziennym użytkowaniu. Nawigacja po interfejsach jest równie bezproblemowa, podobnie wygląda kwestia otwierania dużych aplikacji i grania. Czasem nawet, co ciekawe, potrafił tutaj wygrać HTC, co potwierdzają także testy wydajności. Ale który model wybierzemy, mocy nam nie zabraknie. Oba smartfony zdradzają aspiracje do bycia przenośnymi grzałkami, jednak HTC wydziela zauważalnie mniej ciepła niż flagowiec od Sony. W kwestii przeglądania internetu również mamy na pokładzie wszystko, czego nam potrzeba. Obydwa urządzenia nie przejawiają żadnych problemów z zasięgiem. Sony, mimo mniejszego upakowania pikseli, nie traci na czytelności, wyświetlając strony internetowe. Pewną przewagą HTC jest znana już z poprzedniego wcielenia funkcja pilota. Kolejny akcent w różnej koncepcji smartfona widać w kwestii aparatów. Sony dysponuje matrycą ponad 20 megapikseli. W HTC mamy znane już rozwiązanie UltraPixel wspierane przez drugi aparat, zapisujący informacje o głębi. I trzeba powiedzieć, że trudno wyłonić jednoznacznego zwycięzcę. W dobrych warunkach smartfony idą łeb w łeb. Ładne kolory, odpowiedni kontrast, a różnica w poziomie detali bez mocniejszego zbliżenia nie stawia HTC na z góry przegranej pozycji. Czasem to HTC wygrywa pod względem ostrości oraz nasycenia barw, które wciąż jednak nie stają się nienaturalne. Z kolei przy bardzo słabo oświetlonych planach wygrywa Sony. Mniej szumów, oczywiście lepszy poziom detali, a latarnie i inne źródła światła nie psują tak ujęć jak w HTC. Oba smartfony wyposażono w pakiet filtrów i opcji poprawienia obrazu, w tym opcję rozmywania tła. W Sony jest to realizowane poprzez włączenie odpowiedniej funkcji w aplikacji aparatu, w HTC już po zrobieniu zdjęcia za pomocą funkcji UFocus. Mnie osobiście bardziej przekonuje to drugie rozwiązanie. Choć nie można go stosować przy zdjęciach zrobionych w słabym oświetleniu, na innych efekty wydają się bardziej naturalne. No to wideo. W Sony możemy nagrywać filmy w oszałamiającym 4K, ale standardowe ujęcia Full HD wychodzą w obydwu modelach bardzo porównywalnie i po prostu dobrze. Kontrast, ostrość, płynność bez zarzutu, choć w Sony podczas przemieszczania się lepiej wydaje się działać stabilizacja obrazu. Odtwarzacz muzyczny Walkman wygrywa z playerem HTC pod względem opcji ustawień dźwięku. Poza korektorem oferuje on kilka dodatkowych ulepszeń audio, One został ich pozbawiony. Na pocieszenie mamy zestaw całkiem ciekawych wizualizacji utworów. Przednie głośniki Boom Sound w HTC One doczekały się godnego konkurenta.
Xperia Z2 umieszczone są podobnie i tylko minimalnie przegrywają z HTC donośnością, reprodukując podobnie czysty dźwięk. Ten z HTC wydaje się nieco pełniejszy, ale różnica nie jest znacząca. Słuchawki, z jakimi przyszło mi testować smartfony, wypadają lepiej w przypadku HTC pod względem donośności, natomiast te z Sony znacznie mniej zniekształcają szczególnie tony wysokie przy maksymalnym poziomie głośności. Z kolei propozycja HTC lepiej leży w uchu i skutecznie izoluje od odgłosów z zewnątrz. Przejdźmy do akumulatorów. Ten w Sony jest pojemniejszy, ale większy ekran to większe zużycie energii. Mimo to jednak po kilku godzinach intensywnych testów Xperia zwykle wskazywała kilka procent baterii więcej. Oba smartfony dysponują ciekawymi funkcjami ratowania wyładowującej się baterii. W HTC jest to tryb ekstremalnego oszczędzania energii, w Sony oszczędzanie słabej baterii. I jak widzicie, trudno wybrać jednoznacznego zwycięzcę. Argumenty za Sony to nieco większy wyświetlacz, większy RAM, więcej megapikseli i wodoodporność. Ale w praktyce słowa więcej nie zawsze przekładają się na lepiej. HTC jest równie wydajny, w przyzwoitych warunkach nie ustępuje fotograficznie, a wciąż wygrywa pod kątem brzmienia i jakości obrazu, choć już naprawdę minimalnie. I w mojej opinii jest po prostu poręczniejszy. Z drugiej strony jego bateria wystarcza na nieco krócej, a kontakt z wodą może być dramatyczny w skutkach. Jednak zarówno Xperia Z2, jak i One M8 to świetne smartfony, a wybór jednego z nich na pewno nie przyniesie Wam rozczarowania.
Program oglądaliście dzięki Hostersom, czołowemu dostawcy specjalizowanego hostingu w Polsce.